Siema. W dzisiejszym materiale najbardziej ekskluzywne linie lotnicze na świecie. Zamknij oczy i wyobraź sobie, że twój lot nie zaczyna się w tłumie na lotnisku, ale w prywatnym terminalu, gdzie czeka na ciebie osobisty kierowca i kieliszek szampana. Wchodzisz na pokład, a tam nie fotel, lecz apartament. Prywatna sypialnia, elegancka łazienka, ciepły prysznic w samolocie. A w powietrzu dania serwowane jak w najlepszej restauracji i obsługa, która zna twoje imię, zanim jeszcze je wypowiesz. W tym odcinku pokażę Ci siedem najbardziej luksusowych linii lotniczych na świecie. Takich, które zamieniają podróż w rytuał. Które nie tylko przewożą z punktu A do B, ale pozwalają przeżyć coś, o czym wielu nawet nie śniło. Od złotych wnętrz Emirates przez apartament The Residence w Etihad, aż po francuski szyk na pokładzie Air France, to będzie przelot przez absolutny szczyt podniebnego luksusu. Gotowy? Zapnijcie pasy i lecimy. Pierwsza na naszej liście jest linia, która stała się synonimem luksusu w przestworzach – Emirates. Ta linia z Dubaju od lat wyznacza standardy podróżowania, które dla wielu wydają się po prostu nierealne. Wyobraź sobie, że lecisz Airbusem A trzysta osiemdziesiąt, największym pasażerskim samolotem świata, a twoje miejsce to nie fotel. To zamykana kabina z minibarem, lustrem, toaletką i łóżkiem, które rozkłada się w kilka sekund. Ale to dopiero początek. W First Class Emirates możesz wziąć prysznic na wysokości dwunastu kilometrów. Dosłownie. Na pokładzie znajduje się prywatna łazienka z podgrzewaną podłogą, marmurowymi blatami i miękkimi ręcznikami sygnowanymi marką Bvlgari. A kiedy już wrócisz do swojej kabiny, czeka na ciebie menu stworzone przez mistrzów kuchni, wybór najlepszych win i obsługa, która traktuje cię jak króla. Każdy szczegół, od zapachu w kabinie po jakość pościeli, został dopracowany, byś zapomniał, że jesteś w samolocie. A na ziemi? Emirates oferuje ci ekskluzywne salony lounge z widokiem na pas startowy i osobistego kierowcę, który zawiezie cię prosto z domu na lotnisko i z lotniska do hotelu. A ile to kosztuje? Przykładowa trasa. Dubaj, Nowy Jork lub Dubaj, Londyn. Cena za lot w jedną stronę to około dziewięć tysięcy do szesnastu tysięcy dolarów. Latanie Emirates to nie jest środek transportu. To doświadczenie, które zaczyna się na ziemi, unosi się ponad chmurami i zostaje w pamięci na zawsze. Singapore Airlines to kwintesencja azjatyckiej elegancji i dbałości o każdy detal. Ich Singapore Suites to coś więcej niż tylko klasa pierwsza, to wasz prywatny hotel w chmurach. Zamykane kabiny, fotele zaprojektowane przez najlepszych włoskich projektantów i możliwość połączenia dwóch apartamentów w jedno, ogromne łóżko typu king size. Czy można chcieć czegoś więcej? Oczywiście. Dopełnieniem luksusu jest obsługa w prawdziwie azjatyckim stylu. Perfekcyjna, elegancka i zawsze z uśmiechem.
Porcelanowa zastawa, menu inspirowane kuchnią Michelin, szampan Krug lub Dom Perignon i poduszki jak z butikowego hotelu. Singapore Airlines to luksus dopieszczony z chirurgiczną precyzją. Ile kosztuje taka podróż? Przykładowe trasy. Z Singapuru do Londynu lub z Singapuru do Sydney. Cena za lot w jedną stronę w klasie suite od około ośmiu tysięcy do osiemnastu tysięcy dolarów amerykańskich. Cena zależy od sezonu, dostępności i trasy. Ale jedno jest pewne, to nie bilet, to bilet do innego świata. A najlepsze? Singapore Airlines regularnie wygrywa rankingi za najlepszą obsługę i najczystsze kabiny na świecie. Etihad to linia, która postanowiła pójść o krok dalej. The Residence od Etihad Airways to nie fotel, nie kabina, to apartament w powietrzu. Tak ekskluzywny, że znajduje się tylko jeden, jeden jedyny na cały pokład samolotu. Sypialnia, łazienka z prysznicem i przestronny salon z ogromnym ekranem to wszystko tylko dla Was. Wiesz, co czyni to doświadczenie naprawdę wyjątkowym? Do Waszej dyspozycji jest również prywatny lokaj i szef kuchni, który przygotuje wszystko, na co tylko będziecie mieli ochotę i czuwa nad każdym detalem Twojego lotu. Czujecie się jak V I P w prywatnym odrzutowcu. To przeżycie, którego nie da się zapomnieć. Ile kosztuje ten apartament nad chmurami? Przykładowa trasa z Abu Zabi do Londynu. Od dwudziestu tysięcy do nawet trzydziestu pięciu tysięcy dolarów amerykańskich za lot w jedną stronę. I choć dziś The Residence dostępny jest tylko na wybranych trasach, jego legenda żyje dalej jako najbardziej luksusowy sposób, by przelecieć się komercyjnym samolotem. Są linie, które oferują luksus i są takie, które przedefiniowują pojęcie klasy biznes. Qatar Airways zrobił dokładnie to, wprowadzając Q-Suite, czyli coś, co wygląda jak first class, ale formalnie jest tylko klasą biznes. Zamkniętą kabinę z drzwiami, pełna prywatność, zero kontaktu z sąsiadem. Wygodne, szerokie siedzenie, które zamienia się w pełnowymiarowe łóżko, ekran H D, zestaw eleganckich kosmetyków i osobistą obsługę. Suite to pierwsza na świecie kabina, która pozwala łączyć miejsca. Możesz podróżować we dwoje i stworzyć łóżko podwójne, albo nawet czteroosobową strefę rodzinną lub biznesową z otwartą przestrzenią. A teraz najważniejsza część, czyli cena. Przykładowe trasy z Doha do Nowego Jorku lub z Doha do Tokio. Cena za lot w jedną stronę w Q-Suite to około czterech tysięcy do dziewięciu tysięcy dolarów amerykańskich. Qatar Airways zdobywa co roku nagrody Skytrax za najlepszą klasę biznes na świecie. I nie bez powodu. Tu nie chodzi tylko o wygodę. Chodzi o to, byś poczuł się jak ktoś wyjątkowy.
Japońska linia All Nippon Airways, czyli ANA, to synonim spokoju, harmonii i perfekcji w każdym calu. Ich The Suite to połączenie naturalnego drewna, elegancji i nowoczesności. Ale ANA to nie tylko design, to kultura serwisu. Obsługa uczy się o twoich preferencjach jeszcze przed startem. Możesz liczyć na tradycyjną kuchnię kaiseki, zestawy sushi przygotowywane na pokładzie, sake klasy premium, a jeśli wolisz, europejskie wina i steki. A ile kosztuje ta japońska perfekcja? Przykładowa trasa z Tokio do Nowego Jork lub z Tokio do Londynu. Ceny za lot w jedną stronę w klasie First od około dziewięciu tysięcy do piętnastu tysięcy dolarów amerykańskich. Ale co ciekawe, ANA bardzo często oferuje te miejsca w programach lojalnościowych, więc niektórzy lecą The Suite za mile. Jeśli chcesz doświadczyć luksusu w najbardziej spokojnym, stonowanym i technicznie doskonałym wydaniu, to jest linia dla ciebie. Lufthansa doskonale wie, że luksusowa podróż zaczyna się na długo przed wejściem na pokład samolotu. We Frankfurcie linia ta ma osobny terminal przeznaczony tylko dla pasażerów klasy pierwszej. Znajdziecie tam wszystko, czego dusza zapragnie. Restauracje z gwiazdkami Michelin, pokój cygar, a nawet sypialnię, jeśli macie ochotę na chwilę odpoczynku. A potem prywatne auto zawiezie was prosto pod samolot. Następnie wchodzisz do kabiny, która łączy klasyczną elegancję z luksusem. Ile kosztuje ten europejski luksus? Przykładowa trasa z Frankfurtu do Nowego Jorku. Cena za lot w jedną stronę w klasie First to około siedmiu tysięcy do dwunastu tysięcy dolarów amerykańskich, ale Lufthansa jest też jedną z najłatwiejszych linii do rezerwacji za uzbierane mile. Ciekawostka. W First Class Terminal we Frankfurcie możesz zamówić kąpiel przed lotem. Tak, dostępna jest nawet wanna, by przed dziesięciogodzinnym lotem wziąć relaksującą kąpiel z kieliszkiem Rieslinga. Francuzi wiedzą, jak delektować się życiem, a Air France przenosi ten styl na pokład swoich samolotów. I właśnie taką filozofię przenieśli w przestworza, tworząc La Première, pierwszą klasę od Air France. Zacznijmy od wejścia. Na lotnisku C D G w Paryżu pasażerowie La Première mają osobne wejście, prywatną kontrolę bezpieczeństwa i ekskluzywny salon, który przypomina bardziej butikowy hotel niż poczekalnię. W kabinie La Première wszystko jest zaprojektowane tak, abyś czuł się wyjątkowo. A kulinarnie? To nie linia lotnicza. To latająca restauracja Michelin. Szefowie współpracujący z Air France to między innymi Anne-Sophie Pic, jedna z najlepszych szefowych kuchni świata. A cena tej przyjemności? Przykładowa trasa z Paryża do Nowego Jorku. Cena za lot w jedną stronę to od około ośmiu tysięcy do trzynastu tysięcy dolarów amerykańskich. Ale to, co otrzymujesz, to francuski luksus w najbardziej ekskluzywnym, ale nie narzucającym się wydaniu. Dla tych, którzy cenią sobie jakość i estetykę, Air France to crème de la crème.
Każda z tych linii pokazuje, że podróż może być czymś więcej niż tylko przemieszczaniem się z punktu A do B. To może być doświadczenie, które zostaje z tobą na lata. Od arabskiej ekstrawagancji po japońską perfekcję, luksus w powietrzu ma wiele twarzy. A może najpiękniejsze jest to, że nawet jeśli dziś tylko o tym marzymy, to każda wielka podróż zaczyna się od inspiracji. Daj znać w komentarzu, którą linią poleciałbyś jako pierwszą, albo którą masz już za sobą. Jeśli podobał Ci się ten materiał, zostaw łapkę w górę, subskrypcję i wpadnij na kolejny odcinek. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Do następnego. Na razie.